Nazywam się Ela Sobczak i jestem agentem nieruchomości z Brokers Guild w stanie Colorado. W dzisiejszym filmiku opowiem Wam o mieście Thornton. Thornton jest dużym miastem, szóstym co do wielkości w Colorado i rozwija się w piorunującym tempie. W 2000 roku mieszkało tutaj tylko około 20 tysięcy ludzi, a teraz ponad 100 tysięcy. Zostańcie ze mną i posłuchajcie, dlaczego warto zamieszkać tu, w Thornton. Powód numer 1. Przez to, że to miasto tak szybko się rozwija, buduje się dużo nowych osiedli mieszkaniowych. Można kupić nowo wybudowane mieszkanie już od 300 tysięcy dolarów. Powód numer 2. Zwiększa się ilość sklepów, restauracji, a co się z tym wiąże, miejsc pracy. Numer 3. Koszt utrzymania jest niższy niż w Denver, jak również ceny domów są niższe o 15%. Dla porównania, za wynajem dwupokojowego mieszkania w Denver musimy zapłacić około 1600 dolarów, a w Thornton 1200. Powód numer 4. To położenie miasta. Żeby dojechać do Denver, zajmie nam około 20 minut, 30 minut do Boulder i tyle samo na lotnisko. Jeśli macie pytania na temat Thornton czy też innych miast w Colorado, to proszę o kontakt i zapraszam do oglądania moich innych YouTube filmików.